Technik mechanik jest zawodem o bardzo długiej tradycji, jednym z najstarszych w historii przemysłu. Technik mechanik zaczyna od demontażu turbosprężarki. Po rozłożeniu turbosprężarki na części składowe, wszystkie elementy, które nie ulegają wymianie, są starannie czyszczone za pomocą myjki ciśnieniowej i ultradźwiękowej, a następnie piaskowane w celu usunięcia pozostałości zanieczyszczeń. Następnym etapem jest zdiagnozowanie elementów niezbędnych do wymiany bądź regeneracji. Nie wszystkie podzespoły turbosprężarki wymagają naprawy lub regeneracji podczas awarii urządzenia. Poprzez dokładną analizę każdego podzespołu można stwierdzić, co było przyczyną usterki i w jaki sposób można ją usunąć. Wszystkie, nawet najdrobniejsze uszkodzenia i zarysowania powierzchni elementów turbosprężarki są dokładnie badane w celu podjęcia decyzji, czy dana część może zostać zregenerowana, czy nadaje się jedynie do wymiany na nową. Po zakończeniu tej oceny następuje wyważanie wirnika turbosprężarki. To jedna z najważniejszych czynności decydujących o trwałości turbosprężarki po wymianie. Kolejnym etapem jest złożenie turbiny z zastosowaniem zestawów naprawczych i części zregenerowanych. Po złożeniu turbina ponownie trafia na wyważarkę, by zredukować masy niewyważone, które mogą wystąpić przy wyższych prędkościach obrotowych. W ten sposób uzyskujemy pewność, że ponowna awaria nie będzie skutkiem zamontowania wadliwej części urządzenia. Finalnym etapem jest złożenie całej naprawionej turbosprężarki oraz zamontowanie jej w samochodzie klienta, by sprawdzić, czy proces naprawy zakończył się sukcesem.